Witam wszystkich, z tej strony Biały Pana, ze mną jest ekipa. Halo.
Siemano.
Dobra, wreszcie. Dobra, wreszcie.
Ja.
Hello.
I ogólnie gramy dzisiaj w Color or Die. Nie wiem, jak to się wymawia. No to chyba idziemy, co?
Color or die.
No idziemy. Idziemy, idziemy.
Dobra, dawajcie.
Tak się szybko zacznie.
Tutaj click to open.
Trzeba iść.
Trzeba to zlać.
Mamy, żeby otworzyć.
Dobra. Trzeba otworzyć, tak, trzeba otworzyć.
Dobra. Czy how to play?
O, bierzesz?
Hide.
Będzie strasznie.
Hide.
Peter, weź. Dobra, chodźcie. <laughs> Dobra.
Ta gra polega na tym, żeby szukać i otwierać innymi kolorami.
Tak.
Rozglądać się i uciekać przed potworem.
O, tutaj, tutaj jest, tutaj, chodźcie, wróć się.
Złapie. Wygrywać.
Dobra, jest, jest. I idzie, idzie, idzie.
Do ścian, do ścian!
Gońcie, gońcie, gońcie.
Zjadł mnie.
Dobra, do ściany.
Czekajcie na mnie, idę do was.
No niestety przegrałem.
Zjadł mnie. Zjadł mnie, idę do was.
Ja czekam na...
Bo ogólnie to minęliście.
Jezu. To jest blisko mnie.
Ja wam mówiłem, żebyście się wrócili.
No.
Krzysiek.
Czekajcie, o. Yellow.
Jestem koło ciebie, jestem koło ciebie.
Widzę. To czekaj.
Nie. Jestem koło was, jestem koło was.
Tutaj jest tego, paintbrush.
Ja mam śrubokręt, śrubokręt.
O, dobra, a zaprowadź nas, gdzie to jest.
Painta.
Zaprowadź nas. Musisz nas zaprowadzić.
Musimy szukać też pędzli.
Ty tylko ja.
Chodźcie, pokażę wam jednego pędzla jeszcze.
No tak.
A ja nie jestem czerwony. Ej, problem jest taki, że ja nie...
A, dobra, tu.
Tutaj mamy.
Dobra, widzowie, mamy...
A tutaj, dobra, dobra, nie ma...
Nie można.
A, dobra, to... Tu
Dobra.
Kolorów.
Moi drodzy, idzie...
nie można. Chodźcie, chodźcie.
Nie wychodzić z pomieszczenia, to nas nie miniemy.
Raz gozi śmierć.
Tu.
Raz gozi śmierć. Tutaj, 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 tutaj. Wenta, wenta, wejta, wejdź. Wenta, wejdź. Wenta, wejdź.
Wentę, wentę.
Mogę.
Nie fix. Wenta.
O.
Oho.
O!
Tak, uwielbiam. Nie, ja w ogóle jestem chyba nubem w parkury, bo ja nie
Ja widzę parkuru.
Znaczy najgorsze jest to, że mi brat wydupił spację z laptopa i tak mi się ciężko skacze.
umiem grać, nie?
Widzowie, moi widzowie
Uczuję.
Widzowie, napiszcie Peter.
wiedzą.
Widzowie, napiszcie w komentarzach.
Widzowie, napiszcie w komentarzach
Jedna spacja, a przypniemy wam serduszka.
Peter Noob, to może Max wam przypnie serce.
Nie. Napiszcie. Max nie ma klawiatury przez brata.
To dam wam lajka ogólnie.
Idziemy wal serduszka.
Znaczy ja mogę tylko lajki dawać.
Ej, uwielbiam parkury. <laughs> Najlepsze coś, co jest na świecie, nie?
No i kurde, spadłem.
Kurde. Nie, nie, to jest
D.
Dobra, moi drodzy, będziemy to przechodzić.
trudne, mega trudne, powiem wam.
Ja chyba no chyba zrobimy, no zaraz się widzimy, jak tylko przejdę parkura.
My wam wytniemy ten kawałek, a niestety nasz kochany kolega jeszcze musi dotrzeć na szybko.
Tak, dlatego my na niego musimy poczekać.
Tak, no szybko.
Później jak zawsze.
I będziemy musieli tu wrócić, żeby otworzyć to. Teraz się skapnąłem. Peterek, dawaj szybciej.
<laughs> Jeszcze już.
O, free spin, free spin, free spin.
Ja nie wytrzymam. Nie wytrzymam.
Pośpiesz się.
No nie no. A. Ej,
No i jak z tym wytrzymać? Jak
Wycinamy wam.
czy mogę wybiegać?
Za chwilę się widzimy, jak Peterek dotrze do nas.
Tak, za chwilę się widzimy. No dobra, to sobie pogadajmy.
jest? Jak wy to przeszliście? Jak wy to przeszliście?
Znaczy nie wiem, ja spacji nie mam jak coś.
Waliśmy.
Znaczy teraz jest tego, jest ogólnie przerwa, znaczy cięcie.
Nie. No ale problem jest taki, że ja nie umiem tego przejść, nie?
To przejdź to szybciej.
Peter, pamiętaj, że ja nie mam spacji, a ty masz.
Marnujesz mi czas.
Nie spadnij.
Więc masz dużo łatwiej.
Dobra, cicho.
Nie bój się, Peter.
Cicho, bo... O, cicho, cicho.
Yeah,
Jest.
No i wreszcie.
do was ponownie.
Dobra. Po przerwie krótkiej.
To już było chyba drugie cięcie, Peter.
Peter już do...
Słuchajcie,
Idziemy.
Okej, wyszliśmy.
wyszliśmy w końcu, widzowie.
Dobra.
Ale było trudno.
Bardzo trudno. O, a tutaj mamy paintbrusha.
Razem, nieprawda?
Tutaj, tu, Melania, jak ty tam miałaś?
Dobra.
Tutaj, tam masz tego pędzla, pędzelka.
Gdzie, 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 gdzie?
I tutaj w ogóle jest tego, tutaj masz coś.
No. Safe zone. To jest...
Dobra, się do safe zone?
No tam jest safe zone.
Nie, na górze.
Za tobą. Za tobą jest safe zone. Ej, idzie, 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 idzie.
Dobra, widzowie, ukryliśmy się na ścianie. Nic tam nie zrobi.
No.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Wszystko okej.
Gdzie jesteś?
Ja jestem tu.
Dobra, będę mówił do ciebie jak na Discordzie. Lela, gdzie jesteś?
Jestem.
Już. O nie, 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 idzie do mnie, idzie do mnie, idzie! W ścianę. Złapiesz mnie tak łatwo.
Idzie, idzie do
Babolą by.
Złapał cię?
Zdrowa.
Ej, złapał cię?
Nie, mnie nie.
Nie, nie.
Nie, chyba nie. Wejdź tu. Chodź tu. Tu nie wejdzie. Dobra.
Ej, poczekajcie, poczekajcie na mnie.
Chyba jest pędzel. Piterek, dawaj szybciej.
Ja idę za Nifty.
Tędy.
Nifty.
No.
Tym, tym, tyrym, tym, ty, ty, tym, tym.
A, myślałem, że jesteśmy sami na serwerze ogólnie.
Zwrócę jego uwagę.
O, idzie, idzie, idzie. Uciekajcie.
A, tu jest ten.
Aha, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście? Gdzie wy? Max, Max, dawaj, dawaj. Max, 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 widziałem cię tam. Idzie do mnie! Dobra.
Nie zabił cię?
Teraz idziemy szybko.
Chodź tu, Peter, tu, tu.
Ej, ej, goni, goni, go. Idę, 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 idę.
O, pędzelek.
Dobra. Idzie, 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 idzie.
Dobra. On będzie gonił tamtego.
Idzie, idzie, idzie.
Albo jednak nie. Czekaj, niech się... Dobra.
No, chyba już go nie ma.
Nie ma.
To jest.
Dobra.
Nie, tu jest safe zone, to nie.
Gdzie? Nie ma go już, bo.
Jest.
To jest safe zone. Aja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 j, help me! Zabił mnie.
A, nie.
Cześć.
Super. Dobra, ja to z Peterkiem szybko zrobimy.
No to. No. Przynajmniej ogarniemy, nie?
Pomarańczowy.
Czekaj.
Malowane jajka.
Musimy czerwone znaleźć, co nie?
Ej, ktoś do mnie dzwoni.
To do ciebie dzwoni, nie możesz teraz odebrać.
Wiem. Nie, oni dodają mnie z grupy.
To nie odbieraj.
Dobra, słuchaj. Ale ja muszę robić wszystko od nowa.
No ja też. To by wcale...
Żółty znajdę. No niestety już pomarańczowy. Mam pomarańczowy.
Gdzie? A. Ona ma pomarańczowy.
Idzie, idzie do mnie, idzie do mnie.
Muszę znaleźć.
Ja w pomarańczowym będę stać i czekać.
No to czekaj tam, bo my musimy znaleźć czerwony, pomarańczowy i wtedy do ciebie wrócić.
No, bo i to jest mega trudne, mega trudne jest.
No, to jest mega trudne.
Mega trudne?
Ja nie umiem nawet tego przejść.
No, Lela już znalazła nawet pomarańczowy, więc no.
Dobra, nie, nie, dobra. Kupiłem sobie za Robuxy odrodzenie. No.
Nie no, nie mów, że wydałeś Robuxu na to.
Się nie opłaca.
I tak, mi Robuxów dość.
Macie już pomarańczowy.
Czekaj, ja zaraz będę tam.
Nie, 8 ma max. Dobra.
Tu.
Nie, ja mam dużo Robuxów. Ja mam z 23 tysiące. To po... Nie. Nie?
Dobra, mam. No nie, Piterek umarł.
No. Nie. Ale nie, szybko do was dojdę. Nie bój nic.
Dobra, Lela tam stoi. Ty stoisz przy pomarańczowym, co nie?
No. Tylko właśnie nie wiem, gdzie to jest właśnie to, co chlapnęło.
No.
Muszę teraz po całym labiryncie szukać. To jest najgorsze, nie?
Jakby ja teraz szukam wenta.
Idzie, gdzie idzie?
O! Dobra, robię parkura i idę do ciebie, Lela.
No.
Okej.
No, do mnie tam jest.
Dobra, widzowie, widzimy się po parkurze, bo mi się nie chce. Dobra, mam. Dobra, widzowie, jestem, mam pomarańczowy.
Okej, mam kolejnego.
Mam pomarańcz.
Jesteśmy,
Dobra, widzowie, musimy teraz
Jest tajemny pokój.
Widzowie. Wy kolega.
Ej,
Raczej znajdzie mnie.
iść do Leli, bo ona czeka na nas przy pomarańczu.
znalazłem. <clears throat>
Aktualnie przy...
Ja też czekam.
Ale co, przy czym czekasz? No,
Nie wiem w sumie. Już po całym.
ja sobie trochę tu poszukam, ale pomarańczowy zawsze szedłem.
Tam, gdzie, tam, tam, gdzie, tam, gdzie trzeba chlapnąć, tam, gdzie trzeba chlapnąć
To tutaj!
Dobra.
czerwony, tam jestem.
Tędy chyba. Ej.
Jestem tam,
Chyba tędy to będzie, nie wiem. Trzeba szukać. Ogólnie Peter teraz został sam.
tam, gdzie trzeba chlapnąć. Sam biedak.
Peter sam został niestety.
Jestem koło Reda, koło Reda. Koło Reda jestem.
Spoko.
Znowu?
O, tu jest ten.
Wy gdzie? Wy gdzie? Wy gdzie?
My szukać. Czy ogólnie to my szukamy teraz to żółtego, Jezus.
No, ja was też. O, siema, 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 siema.
Dobra.
Ej, gdzie wy mieliście żółty? Gdzie wy mieliście żółty?
A to jest tego. To nie jest. Ty będziesz miał teraz pomarańcz.
Mhm. Ja mam 5 już na 13.
Kurde.
Jakby.
Gdzie to może być?
Bo ja wiem.
A, bo ja wiem. Trzeba znaleźć.
Trzeba, trzeba.
No nie.
Tutaj chyba trzeba, no. Tutaj, tu easy.
No nie.
A,
Odrodziłam się.
Ale za Robuxy?
trzeba znowu przejść na...
Za Robuxy czy co?
Nie, ja zrobiłam z kółka jedno życie.
A. To poczekaj, to ty jak się odrodziłaś, to tego. To jesteś na spawnie, ale masz tego. Żółty kolor.
Mam żółte przejście, mam żółte przejście, tutaj jest.
Dobra. Gdzie? Gdzie jest? Musimy poczekać, aż on przejdzie. Kto ma żółte przejście? Wracaj.
Cały czas przychodzi.
Cio. O, jest i idzie, idzie do mnie.
Peter, uciekaj.
Do mnie idzie. Zabij.
Dobra. No nie, teraz jest ten parkour. Jak ja go nienawidzę.
Gdzie trzeba przedostać?
Tutaj musisz iść tu na sam koniec i wskoczyć tutaj. Potem musisz wskoczyć na to.
Idzie.
Iść tutaj. Wskoczyć na to. Zejść tu. Tu przeskoczyć i wleźć na to. I teraz tutaj trzeba przejść.
Dobra.
Trzeba tutaj skoczyć.
Dobra, biegnij.
To jest trochę trudno. O. Teraz idziemy tutaj. Tutaj skaczemy.
Okej.
Ja chodzę po tym labiryncie i nie wiem.
Przeszłam!
Przeszłaś?
Ja chodzę po tym labiryncie.
Dałam sobie radę!
Jej. A ja muszę tam jeszcze dojść.
XD.
To nie jest dla mnie trudne. Gdyby nie to, że spadłem z jakiś pierdylion razy.
Ja nadal nie wiem, gdzie. Ja nadal nie wiem, gdzie się to. Gdzie się yellow.
A to ty już jesteś na żółtym?
Nie, właśnie na czerwonym nadal, bo nie wiem, co zrobić.
A.
No bo, no i co teraz zrobić? Co ja mam zrobić?
Dobra, ja nie wiem, ja chyba robię cięcie, bo ja tu nie wytrzymam, bo widzowie nie wytrzymają. Dobra, widzowie, widzimy się, jak to przejdę. Widzowie, jak widzicie, przeszłem. A za to mi się mały palec wgniótł. Normalnie w moim palcu mam wgniecenie. O, dobra. No to możemy iść.
E?
Mamy nadzieję, że Peter do nas dołączy.
Hello, Max.
A teraz nie zginąć.
To jest fakt.
O, to jest pytanie, czy to przejdę w ogóle, nie?
No w sumie nie, tu jest safe zone.
Bo ja dopiero jestem pomarańczowy,
Dobra, teraz niech Lela prowadzi.
wy pewnie jakieś kolory już macie, ja bym dopiero.
Znaczy mamy zielony jakby, no.
Zielonego koloru.
A, to mnie prowadzi, gdzie ja mam iść.
Dobra, zwabiłem go, zwabiłem go.
No najgorzej, no.
Kto umarł? Lela, umarłaś?
Ja. Po raz milion.
Nie, ja żyję.
No to chodź.
Ja umarłam. Ja umarłam.
No siema. Idziemy za Peterkiem. On nas zaprowadzi, gdzie chcemy.
Osiem.
Tu są wenty.
Skąd
Cofaj, cofaj się, cofaj się.
Oh no, oh no, oh no.
Dobra.
Ej, ej, a weźcie mi doradźcie, gdzie ja mam iść, bo jak jestem pomarańczowy, gdzie ja mam iść? Max, gdzie ja mam iść?
Nie wiem.
No, po co się on...
Tego. Ela, gdzie jesteś?
Ja mam marne, słuchajcie, szanse na to,
Wiem.
żeby to przejść.
Szukam.
Ja widzę tylko Petera.
Widzisz? Czyli ja muszę do wentów jakiś iść. Oho, znowu ten dziad przyszedł.
Zielony!
Gdzie?
Tam, gdzie jest różowy. Niedaleko.
Tam, gdzie jest różowy.
Wtedy.
Niedaleko. Czekaj, dajcie mi pomyśleć.
Ja chyba tego nie przejdę.
Skoro to jest safe zone.
Ja tego chyba nie przejdę.
No, niestety, moi drodzy widzowie, Piterek nie przejdzie tego z nami. Kto to? Kto to? Kto to?
Niestety,
No.
Nie, to nie.
Piterek nie da rady. Piterek jest zbyt słaby.
No.
No ja ci zaraz dam zbyt słaby, no.
Trzeba, czekaj, trzeba go zrejdować, tak żeby się poczuł słaby, że nie potrafi w to grać.
Niestety.
Ja ci mówisz tak na nagraniach.
Znam się, znam.
Dobra? Mam? Róż?
Nie mogę.
Róż? Zielony.
Ja nie.
Dobra, jestem. Witam. I teraz musimy się wrócić. Było. Dobra, musimy się prawdopodobnie do wentów wrócić. Czekaj, a co było w wentach?
Pan. Jaki?
Tu nas nie dorwie. A, ja koloru nie wziąłem. Fajnie.
Ty nas do niego zwabiasz.
Kto? Dobra, chodź. Idziemy szukać. Może go wyrzuciło z nagrywki czy coś. Musimy znaleźć te drzwi, co się z nimi... Co tam były te pętle chyba. No tam, gdzie były te pętle. Co on się tak tu kręci?
Piotrek znowu zginął.
No, Piotrek, Piotrek, Peter, Piterek.
Nie, to jest Teal.
W grę nie jestem najlepszy.
Gdzie ty jesteś?
Lela, poszłem jakby. Jak idziesz prosto, ale no w prawo. W prawo prosto i tam masz taki tunel jakby.
Idzie, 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 idzie.
Trzeba tak iść.
Odkryłam coś.
Co odkryłaś?
Jest dobre.
Musisz znaleźć te drzwi, którymi
Widziałam,
Co?
widziałam cię.
Kogo?
Ciebie.
A. Nie, bo mi czasami przerywa. To gdzie jesteś, bo cię nie widzę.
To za tobą.
A tu jest A tu!
Za tobą.
Dobra. Chodź, chodź, chodź.
Teraz koloru nie mam.
O. No bo Peter koloru nie wziął. Dobra, on nam go stąd weźmie.
Wiem.
Jednak nie, jednak nie. Chowaj się. Dobra, poszedł se. Idzie znowu. Dobra, tu go nie ma. Jednak jest. Możesz już stąd iść, proszę?
Marnie to widzę. U mnie ma... U mnie ma...
To po prostu się przestań ruszać.
U mnie martwo to widzę.
No tak, ale ja próbuję go tak zmylić, żeby mieć pustą drogę, jakby wiesz.
A, bo to jest to.
Dobra. Lela, czy wiesz, co
A, bo tu
Gdzie jesteście?
musimy...
potrzebuję
Lela, wiesz, co musimy znaleźć?
O.
Się cały czas kręcę.
Siema.
Cały czas się kręcę w kółko.
Siema.
O, siema.
Ile macie pędzlów?
9.
Ile?
Nie wiem.
O, tu, dobra, tu, tu, tu.
A ja mam 5.
To jest tu. A nie, to nie tu. Zrobione. Bo to są dwie te same drzwi, to nie.
A przejść
Bo takiego przejścia trzeba znaleźć.
obi to obi. A. Dobra, już kumam gierkę. Już jestem pomarańczowy.
Dobra, jesteś już pomarańczowy.
No, dopiero.
No, my mamy teraz o wiele trudniejsze zadanie. Mam, ej, mam! Lela, mam!
Nie!
Zginął kto?
Nie, ja nie, ja żyję przecież.
Nie!
Ja mu...
Oho, idzie chłop.
Lela, bądź tam, gdzie jesteś, bądź tam, gdzie jesteś. Dobra, albo chodź do... Znajdź safe zone'a. Musi znaleźć safe zone'a. Ja zaprowadzę, ja wiem jak. Wiem gdzie.
O.
Bo znalazłem to przejście.
A, to on przychodzi, nie ja. Rosita. O, widziałem cię.
Nie wiem, Melania czy Lela, to mniejsza z tym. Pamiętasz, gdzie było to wejście tam do tego parkura, tego, co przechodziliśmy potem, tego drugiego?
Ja odrabiam, ja odrabiam, ja odrabiam.
Spoko, spoko, spoko.
O, siema, Max.
Chodź, chodź. Czekaj, chodź. Nie, jednak nie.
Nie ruszaj się.
On stąd pójdzie, ja ci pokażę, gdzie iść. Znalazłem.